Zadanie. Nie wykonując obliczeń, określ, czy układ jest oznaczony, nieoznaczony lub sprzeczny. I mamy trzy układy do rozwiązania. Za chwilę pokażę Ci ściągawkę. Oto ona. Układ oznaczony ma jedno rozwiązanie, a tym rozwiązaniem jest para liczb. W tym wypadku x równa się 0, y równa się ułamek 5 trzecich. Układ nieoznaczony ma nieskończenie wiele rozwiązań, a w wyniku obliczeń otrzymujemy zwykle symbol 0 równa się 0. Układ sprzeczny nie ma oczywiście rozwiązań, brak rozwiązań. W wyniku obliczeń wychodzi nam zwykle jakaś głupota. 0 równa się 1 i trzeba to przekreślić, albo 0 równa się 10 i też trzeba to przekreślić. Aby wytłumaczyć Ci, jak to można zrobić bez liczenia, <laughs> no niestety będę musiał chociaż odrobinę wykonać obliczenia, chociaż zadanie tego zakazuje, ale wszystko robię to po to, abyś zrozumiał, jak to zrobić, bo to, co ja będę robił tutaj na kartce, trzeba robić to w głowie. No właśnie, ale zanim jeszcze przejdziemy do samych obliczeń, chciałbym, abyś zerknął na układ nieoznaczony i sprzeczny. W układzie nieoznaczonym równania są identyczne. Po uproszczeniu zawsze równania muszą mieć taką samą postać. W układzie sprzecznym po uproszczeniu lewe strony muszą być identyczne, a różnią się tylko liczbami z prawej strony. Zatem zauważ, pierwsze równanie, jak pomnożymy razy 2, tutaj otrzymujemy już samego x, tutaj 0,6y równa się 6. Drugie równanie przepiszmy bez zmiany. To wymnożenie tak normalnie trzeba wykonać w myślach, w głowie. I teraz zauważamy, że lewe strony są takie same, czyli wyrażenia z x-ami, z y-ami tutaj są identyczne, a różnią się tylko wynikiem z prawej strony, wartościami liczbowymi. Jest to dokładnie taka sama sytuacja jak tutaj, czyli jest to układ sprzeczny, ponieważ jeśli pierwsze równanie przepiszesz bez zmiany, a drugie wymnożysz przez minus 1, czyli tutaj zmienią się znaki na przeciwne, widzisz, to wszystkie nasze współczynniki się z lewej strony wyredukują, a z prawej otrzymamy jakąś liczbę, w tym wypadku 1,7. Oczywiście 0 jest różne, więc przekreślamy od 1,7, czyli piszemy, że jest to układ sprzeczny. Ale jeśli mamy nie wykonywać obliczeń, należy w myślach ten układ pomnożyć tak, przynajmniej spróbować tak <laughs> pomnożyć, żeby wyszło nam to samo tutaj z lewej strony, czyli żeby współczynniki przy x-ach i przy y-ach były identyczne. I trzeba zerknąć, co powstanie nam z prawej strony.
Przejdźmy teraz do drugiego przykładu. Podzielmy drugie równanie na 2, czyli pierwsze równanie przepisujemy bez zmiany, a tutaj otrzymujemy x plus 3y równa się 10. I zauważasz, że te dwa równania są dokładnie takie same, a więc mamy identyczną sytuację, tak jak wyżej, czyli jest to układ nieoznaczony, czyli mamy tutaj nieskończenie wiele rozwiązań. Gdybyśmy koniecznie chcieli ten układ rozwiązać, pomnożylibyśmy pierwsze albo drugie równanie przez minus 1. W tym wypadku drugie równanie mnożę przez minus 1, więc pierwsze wiadomo przepisałem, w drugim zmieniłem znaki przed wartościami liczbowymi. I widzimy, że wszystko nam się wyredukuje, zarówno x, y, jak i liczby, więc otrzymujemy 0 równa się 0, tak samo jak tutaj, czyli mamy nieskończenie wiele rozwiązań, układ nieoznaczony. Trzeci układ nie możemy sprowadzić do takiej postaci, żeby współczynniki przy x-ach i przy y-ach były identyczne, ponieważ tutaj przy y już jest dwójka, a przy x jest tutaj jedynka, tutaj dwójka, więc na pewno nie sprowadzimy tego układu do układu nieoznaczonego albo sprzecznego. Zatem niemalże od razu moglibyśmy napisać, że jest to układ oznaczony, ale w ramach wytłumaczenia chciałbym, abyśmy rozwiązali. Tutaj już mamy przeciwne współczynniki, więc te współczynniki redukujemy. X dodajemy, otrzymujemy 3x równa się 9. Dzielimy na 3, to x równa się 1. 1 wstawiliśmy tutaj do pierwszego równania. Widzisz? 2 razy 1 plus 2y równa się 4. I należy takie równanie obliczyć. 2y zostawiamy po lewej stronie, czwórka po prawej. Tutaj ta dwójka przenosi się na prawą stronę, zmienia stronę, zmienia znak. 2y równa się 2, czyli y równa się 1. I rozwiązaniem jest, jak widzisz, para liczb. Jest to układ oznaczony. Podsumujmy. Układ oznaczony ma różne współczynniki przy x i przy y. Tutaj akurat przy y są takie same współczynniki, ale zauważ, z kolei przy x są różne. Więc w ten sposób już możemy rozpoznać, że jest to układ oznaczony. Układ nieoznaczony po odpowiednim przekształceniu da się sprowadzić do dwóch takich samych równań, a układ sprzeczny ma lewe strony z x-ami i z y-ami identyczne, a różni się tylko liczbami z prawej strony. Więc aby udzielić odpowiedzi do zadania, nie wykonując obliczeń, należy w pewnym sensie te obliczenia wykonać w głowie, a niekiedy te obliczenia są stosunkowo proste i myślę, że pewne rozwiązania będą widoczne od razu.